E, Moja kariera jest cały czas w fazie wzwyżkowej. E, Ja wiem, że niektórzy by oczekiwali ode mnie tego, co było w Bratankach, czyli pierwsza piosenka i wielki boom.
Halina Mlynkova, kobieta o głosie, który potrafi przeniknąć najgłębsze warstwy ludzkiej duszy, od lat obecna na polskiej scenie muzycznej, z każdym swoim występem potrafiła zamienić zwykły wieczór w opowieść pełną barw i emocji. Była dla wielu uosobieniem klasy i tajemnicy, a jej życie prywatne przez lata pozostawało sferą niemal nietykalną, skrywaną za uśmiechem i starannie wyreżyserowanymi gestami, aż do chwili, gdy w jednym z ciepłych, ale niepokojąco cichych popołudni ktoś dostrzegł ją spacerującą wąską uliczką, w której bruk pamiętał jeszcze kroki sprzed dziesiątek lat. U jej boku mężczyzna o siwiejących skroniach i spojrzeniu, które nie bało się patrzeć prosto w serce, Krzysztof Zieliński, pięćdziesięcioletni, z aurą kogoś, kto widział więcej niż przeciętny człowiek i kto nosi w sobie historie, o których woli milczeć. Ich dłonie nie były splecione, ale każdy ich krok miał w sobie rytm tak zgodny, jakby chodzili tak razem od zawsze, a jednak w powietrzu wyczuwało się coś niewypowiedzianego, jakąś przeszłość, której nikt z obserwatorów nie znał, jakby to spotkanie było czymś więcej niż tylko spacerem. Może początkiem czegoś, co nie miało prawa się wydarzyć, a może powrotem do czegoś, co zostało przerwane zbyt dawno temu. Jedynym śladem, który pozostał w pamięci przechodniów, był ten dziwny moment, gdy Halina na ułamek sekundy zatrzymała się, jakby usłyszała w oddali dźwięk dawno zapomnianej melodii i spojrzała na Krzysztofa w sposób, w którym mieszała się czułość z czymś niepokojącym. Niemal jakby ta miłość niosła w sobie obietnicę szczęścia i ostrzeżenie jednocześnie, a później ruszyli dalej, znikając za rogiem, pozostawiając po sobie ciszę pełną pytań, które nikt nie odważył się zadać. Nikt nie spodziewał się zobaczyć Haliny w takiej odsłonie, pozbawionej tej perfekcyjnej scenicznej aury, którą przez lata nosiła jak zbroję, siedzącej na skraju ławki w małym, zapomnianym parku, gdzie liście opadały w zupełnej ciszy, a jej palce drżały, kiedy Krzysztof podał jej filiżankę kawy. A jednak w tym geście było coś rozdzierającego, jakby od lat nikt nie trzymał jej dłoni w sposób tak zwyczajny, bez oczekiwań i bez kamer skierowanych w twarz. W tym momencie było widać, że te ostatnie miesiące, w których nagle przestała pojawiać się na ważnych wydarzeniach i zaczęła odwoływać koncerty pod pretekstem choroby, kryły coś znacznie głębszego niż zmęczenie zawodowe. Że były to dni przesycone milczeniem, kiedy zamykała się w domu i potrafiła godzinami patrzeć na telefon, nie dzwoniąc do nikogo, jakby czekała na sygnał, który nigdy nie nadchodził. A przecież Krzysztof pojawił się w jej życiu w sposób niemal absurdalny, na granicy przypadku i przeznaczenia, w chwili, gdy wychodziła z antykwariatu, trzymając w dłoniach stary tom poezji, z dedykacją, której nie potrafiła wytłumaczyć, a on po prostu stał obok, patrząc na nią tym spojrzeniem, które mówiło więcej niż słowa. I od tego dnia w jej codzienność zaczęły wkradać się drobne, ale konsekwentne zmiany.
Najpierw niewinne rozmowy przy herbacie, potem nocne spacery, a później długie godziny, w których zamiast muzyki w jej domu rozbrzmiewał tylko jego głos, niosący w sobie ciepło i ciężar przeżytych lat. A mimo to była w niej nieustanna walka, bo wiedziała, że ich bliskość nie była czymś, co opinia publiczna przyjęłaby z entuzjazmem. Krzysztof nie był człowiekiem z jej świata. Nosił w sobie historię, która dla wielu byłaby powodem do odrzucenia, a dla niej stała się lustrem, w którym zobaczyła własne rany i błędy, których nigdy wcześniej nie miała odwagi nazwać. On z kolei wydawał się rozumieć jej milczenie lepiej niż ktokolwiek. Potrafił wyczuć moment, w którym jej uśmiech był tylko maską, ale też miał swoje sekrety. Potrafił nagle zniknąć na całe dni, nie odbierając telefonu, a kiedy wracał, w jego oczach można było dostrzec cień, który nie znikał nawet w najbardziej intymnych chwilach. I to właśnie ten cień sprawiał, że Halina coraz częściej czuła, iż stoi na krawędzi czegoś, co może dać jej nowe życie, albo zupełnie je zniszczyć. Pamiętała ten wieczór, kiedy po raz pierwszy powiedział jej, że nie można uciec przed tym, co nas dogania, a chwilę później położył przed nią stary list, pożółkły i pachnący kurzem, podpisany imieniem, którego nigdy wcześniej nie słyszała. I wtedy zrozumiała, że Krzysztof niesie w sobie historię, która wplącze ich w coś większego niż prywatne uczucie, że to, co ich łączy, ma w sobie ciężar przeszłości, której oboje nie kontrolują, a jednak zamiast się wycofać, poczuła dziwny rodzaj ulgi, bo po raz pierwszy od lat jej życie zaczęło przypominać melodię, której nie znała, ale którą chciała grać do końca, nawet jeśli każdy dźwięk miał nieść ze sobą ryzyko ciszy, której już nie zniosłaby drugi raz. Nikt nie mógł uwierzyć, gdy pewnej nocy widziano Halinę stojącą samotnie pod starym budynkiem przy ulicy, którą od lat omijała szerokim łukiem, w długim płaszczu, z włosami rozwianymi przez wiatr i spojrzeniem wpatrzonym w okno na drugim piętrze, tak długo, że mogło się wydawać, iż czas dla niej stanął. A przecież była to ta sama kobieta, którą miliony znały z błyszczących scen i telewizyjnych uśmiechów. Teraz jednak jej twarz była naga, pozbawiona makijażu, w oczach odbijało się coś pomiędzy strachem a nieodwołalnym postanowieniem. I wtedy zza rogu wyłonił się Krzysztof, kroki miał ciche, jakby bał się przerwać tę dziwną scenę, a jednak kiedy podszedł bliżej, Halina nie odwróciła się natychmiast, tylko pozwoliła, by ich milczenie wypełniło przestrzeń między nimi. Dopiero po chwili wyszeptała słowa, których znaczenia nikt poza nimi nie mógł zrozumieć, a on skinął głową tak, jakby właśnie zawarli układ. Układ, który w normalnych warunkach nie miał prawa się wydarzyć, i to był początek ich niebezpiecznej bliskości, w której uczucie splatało się z czymś na kształt wspólnej tajemnicy, tak ciężkiej, że oboje unikali jej nazwania, bo wiedzieli, że każde słowo może wywołać lawinę.
W następnych dniach Halina zaczęła znikać z radarów znajomych, odwoływała spotkania, zamykała telefon, a kiedy ktoś ją przypadkiem widział, zawsze w towarzystwie Krzysztofa wyglądała inaczej, jakby pozbyła się jakiegoś niewidzialnego ciężaru, ale jednocześnie niosła w sobie rodzaj napięcia, które potrafi dostrzec tylko ktoś, kto sam żył latami w cieniu. Mówiło się, że on wciągnął ją w świat, w którym granice dobra i zła przestają być oczywiste, w świat, gdzie decyzje podejmuje się w półmroku, a każdy gest ma drugie dno. Ona z kolei coraz częściej łapała się na tym, że zaczyna kwestionować własne wybory. Wspominała momenty sprzed lat, gdy wydawało jej się, że zna sens swojego życia. Teraz ten sens rozmywał się jak obraz w deszczu, a jednak za każdym razem, gdy patrzyła na Krzysztofa, czuła, że jest to ktoś, kto widzi w niej nie tylko kobietę z plakatów i scen, lecz człowieka z krwi i kości, obciążonego błędami, porażkami, winą i pragnieniem zaczęcia od nowa. Pewnego wieczoru siedzieli w jego mieszkaniu, gdzie na ścianach wisiały fotografie ludzi, których Halina nie znała, a każdy kadr wyglądał jak kadr z filmu, ujęty w chwili przed czymś nieodwracalnym. Zapytała wtedy, skąd je ma, a on tylko odwrócił wzrok i powiedział, że to opowieści, które jeszcze nie znalazły swojego końca, i wtedy po raz pierwszy pomyślała, że może ona też jest jedną z tych opowieści, nieukończoną, zawieszoną gdzieś pomiędzy stratą a nadzieją, i że Krzysztof trzyma w rękach nici tej historii, choć nie wiadomo, czy potrafi je spleść w całość. Od tamtej chwili zaczęła dostrzegać drobne szczegóły, których wcześniej nie zauważała. Jego dziwne telefony odbierane w nocy, notatki chowane w książkach, spojrzenia, które wysyłał w pustą przestrzeń, jakby nasłuchiwał czegoś, co nie było przeznaczone dla jej uszu, a mimo to czuła, że właśnie w tym tkwiło sedno jej przyciągania do niego, bo każdy jego sekret był jak drzwi, które chciała otworzyć, nawet jeśli po drugiej stronie mogło czekać coś, co całkowicie zmieni jej życie. Najbardziej wstrząsające było to, że ktoś, kto całe życie kojarzył się z blaskiem świateł, elegancją i perfekcyjną kontrolą, nagle został przyłapany w miejscu, które nie pasowało do jej publicznego wizerunku. W małym pokoju wynajętym na obrzeżach miasta, gdzie ściany były obdrapane, a powietrze przesiąknięte zapachem wilgoci, siedziała przy starym biurku, oświetlona jedynie lampką, a przed nią leżały dziesiątki pożółkłych kartek zapisanych drobnym pismem obok popielniczka z niedopałkami, choć nigdy wcześniej publicznie nie widziano jej z papierosem. To tutaj Krzysztof wszedł bez pukania i zamknął drzwi za sobą, jakby to miejsce było ich wspólnym azylem. Ona nie odwróciła się od razu, tylko dokończyła zdanie w notatniku i dopiero wtedy spojrzała na niego tym wzrokiem, w którym było coś pomiędzy cichym oskarżeniem a niemym wołaniem o ratunek. To był obraz zupełnie innej Haliny niż ta znana z wywiadów i w tej chwili stało się jasne, że ich relacja opiera się na czymś, co wymyka się prostym definicjom.
bo choć było w niej uczucie, to równie silna była w niej potrzeba ukrycia czegoś przed światem. Zaczęły wychodzić na jaw luki w jej kalendarzu, dni, w których oficjalnie miała przebywać w studiu nagraniowym, a tak naprawdę znikała gdzieś z Krzysztofem. Ślady tych podróży były ledwo uchwytne. Pojedyncze paragony z małych miasteczek, zdjęcia robione starym aparatem, który trzymał on, fragmenty rozmów nagrane na dyktafonie, które brzmiały jak wyznania, a czasem jak pożegnania. To wszystko tworzyło obraz historii, która mogła być zarówno wielką miłością, jak i początkiem upadku. Ona sama wydawała się rozdarta pomiędzy chęcią całkowitego oddania się temu, co ich łączyło, a potrzebą zachowania kontroli nad własnym życiem. W chwilach, kiedy byli razem, zdawało się, że świat zewnętrzny przestaje istnieć. Ale kiedy wracała do swojego domu na kilka godzin lub dni, nagle zamykała się w sobie, nie odbierała telefonów i unikała odpowiedzi na pytania bliskich, jakby te dwie rzeczywistości nie mogły się przenikać. Krzysztof zdawał się to akceptować. Choć sam miał w tym swój rytm znikania, potrafił zostawić ją samą bez słowa, a kiedy wracał, miał w oczach ten sam cień, który widziała od pierwszego spotkania. Ona wiedziała, że ten cień jest kluczem do zrozumienia całej historii, ale bała się go nazwać, bo miała przeczucie, że kiedy to zrobi, już nic nie będzie takie samo. I może właśnie dlatego trwali w tej dziwnej grze półprawd i niedomówień, w której każdy gest był ważniejszy od słów, a każda chwila ciszy mogła kryć w sobie obietnicę lub groźbę. Największym wstrząsem dla tych, którzy znali Halinę tylko z pierwszych stron gazet, był moment, gdy odkryto, że przez kilka tygodni mieszkała w starym klasztorze przekształconym w prywatny dom opieki, prowadzony przez kobietę w czerni, o twarzy pooranej zmarszczkami i oczach, które patrzyły na nią jak na kogoś, kto przyniósł ze sobą historię zbyt ciężką, by ją unieść. To miejsce było odcięte od świata, bez zasięgu telefonów i bez śladu internetu, a jednak to tam. Krzysztof odwiedzał ją nocami, wchodząc przez boczne drzwi, jakby bali się, że ktoś ich zobaczy. Czasem przynosił jej stare książki. Czasem tylko siedział obok w milczeniu, trzymając jej rękę. A Halina w tych chwilach była inna niż kiedykolwiek. Miała w spojrzeniu mieszaninę ulgi i bólu. Jakby każda minuta w tym odosobnieniu zbliżała ją do czegoś nieuchronnego, ale też pozwalała oddychać bez tego ciągłego ciężaru oczekiwań i nikt poza nimi nie wiedział, dlaczego zdecydowała się tam zamieszkać. Pojawiały się jedynie strzępy historii o jakimś wydarzeniu, które przerwało jej dotychczasowe życie i zmusiło do ucieczki w miejsce, gdzie czas płynął inaczej. Były dni, kiedy znikała z klasztoru razem z Krzysztofem i wracała nad ranem, zmęczona, z włosami mokrymi od deszczu i oczami, które patrzyły, jakby widziały coś, czego nie można opowiedzieć. Były też noce, kiedy zamykała się w swojej celi i pisała do świtu w grubym zeszycie o czerwonej okładce, który chowała w metalowej skrzynce pod łóżkiem. Krzysztof nigdy o niego nie pytał, choć widział go wiele razy, a ona wiedziała, że prędzej czy później te zapiski staną się częścią ich wspólnej opowieści.
W rozmowach unikali słów takich jak przyszłość czy obietnica, bo oboje mieli świadomość, że cokolwiek ich łączy, istnieje na granicy tego, co wolno, a tego, co nigdy nie powinno się wydarzyć. A jednak to właśnie ta granica była dla nich źródłem siły, bo w świecie Haliny, który od lat był zaplanowany i przewidywalny, pojawił się ktoś, kto wprowadził do niego chaos i niepewność, a ona zamiast się cofnąć, wciągała go coraz głębiej w swoje życie, pozwalając, by stawał się częścią jej codzienności, choć wiedziała, że każdy kolejny krok oddala ją od dawnej siebie i od wszystkiego, co do tej pory budowała. Najbardziej uderzające było to, że w pewien mglisty poranek, kiedy miasteczko jeszcze spało, Halina została zauważona idącą boso po kamiennym dziedzińcu starego klasztoru w samej tylko cienkiej sukni, która przylepiała się do ciała od wilgoci, włosy miała rozpuszczone i splątane, a w dłoniach trzymała małe drewniane pudełko, które przyciskała do piersi tak mocno, jakby bała się, że ktoś jej je odbierze. I choć nikt nie wiedział, co było w środku, to w jej oczach było coś, co nie pasowało do kobiety znanej z eleganckich sukni i perfekcyjnego makijażu. W tym spojrzeniu krył się rodzaj desperacji i jednocześnie determinacji, która nie pozwalała oderwać od niej wzroku. Tego dnia Krzysztof pojawił się później niż zwykle, ubrany w ciemny płaszcz, z kołnierzem podniesionym wysoko, jakby chciał ukryć twarz. Kiedy zobaczył Halinę, nie podszedł od razu. Tylko stał w cieniu, obserwując ją, jakby chciał upewnić się, że jest sama. Dopiero po chwili podszedł i bez słowa wyjął jej z rąk to pudełko, chowając je do swojej torby, a ona ani przez moment nie zaprotestowała, tylko spuściła głowę, jakby przekazała mu część siebie, której nie mogła już dłużej dźwigać. Od tego dnia ich spotkania zaczęły mieć inny charakter. Mniej było w nich tej czułej lekkości, a więcej napięcia, które rosło w ciszy. Halina coraz częściej wyjeżdżała z nim nocami, nie mówiąc dokąd jadą. Wracali nad ranem, czasem oboje przemoknięci, czasem w milczeniu, czasem z tym dziwnym błyskiem w oczach, jak po stoczonej walce z czymś, czego nikt inny nie mógłby zrozumieć. W jej życiu pojawiły się długie przerwy, w których znikała z pola widzenia przyjaciół i rodziny. Potrafiła wyłączyć telefon na tydzień, zamknąć się w pokoju klasztoru i pisać bez przerwy, a potem nagle wstać i pojechać z Krzysztofem w miejsce, o którym nigdy nikomu nie opowiadała, tylko raz dała się przyłapać na tym, że wróciła z podróży. Z niewielką blizną na szyi, której wcześniej nie miała, i z oczami tak czerwonymi, jakby przez wiele godzin płakała. Kiedy zapytano, co się stało, uśmiechnęła się w ten sposób, który wykluczał dalsze pytania. W jej gestach pojawiło się coś bardziej ostrożnego, jakby uczyła się chodzić po nowym gruncie, który mógł w każdej chwili osunąć się pod stopami. A mimo to nie wycofała się ani o krok, przeciwnie, z każdym dniem wchodziła głębiej w tę historię, która powoli odcinała ją od dawnego świata.
Krzysztof zdawał się prowadzić ją przez ten mrok z niepokojącą pewnością siebie. Czasem dawał jej krótkie polecenia, które wykonywała bez wahania. Czasem zostawiał w jej pokoju rzeczy, które wyglądały jak rekwizyty z innego życia. Stary zegarek z pękniętym szkłem, czarno-białe zdjęcie mężczyzny w wojskowym mundurze, zniszczony notatnik zapisany w języku, którego nie znała, nigdy nie tłumaczył ich znaczenia, ale za każdym razem, gdy je dotykała, miała wrażenie, że wciąga ją to w historię, która zaczęła się na długo przed ich spotkaniem i której końca nie potrafiła przewidzieć. Zaczęła żyć w dwóch wymiarach. W tym widocznym dla innych, gdzie wciąż była artystką uśmiechającą się do kamer, i w tym ukrytym, gdzie nocami przemierzała puste ulice z mężczyzną, który stał się jej jedynym sojusznikiem i jednocześnie największym ryzykiem. Czasem łapała się na tym, że boi się myśleć o tym, co będzie dalej, a czasem czuła, że jedyne, co naprawdę ma sens, to iść za nim, nawet jeśli oznacza to utratę wszystkiego, co dotąd uważała za swoje życie. Największym zaskoczeniem było to, że w pewien zimny wieczór, kiedy śnieg dopiero zaczynał przykrywać bruk Starego Miasta, Halina została przyłapana na stacji kolejowej w odległej miejscowości, ubrana w ciemny płaszcz z kapturem i trzymająca w ręku małą walizkę, jakby gotowa do natychmiastowej podróży. Nie miała makijażu, a jej twarz wyglądała na zmęczoną i starszą, niż zapamiętali ją ci, którzy znali ją ze sceny. Obok stał Krzysztof, patrząc w stronę torów, jakby czekali na pociąg, który nigdy nie miał przyjechać. Świadkowie mówili, że przez kilkanaście minut nie odezwali się do siebie ani słowem, a jednak w ich milczeniu było coś cięższego niż jakakolwiek kłótnia. Potem nagle ona podała mu walizkę i odeszła w stronę miasta, zostawiając go samego. Nikt nie wiedział, co było w środku, ale później pojawiły się plotki, że to właśnie wtedy przekazała mu rzeczy, które trzymała w sekrecie od lat. W jej życiu po tym wydarzeniu pojawiła się dziwna luka. Kilka tygodni, o których nigdy nie opowiadała i które w oficjalnych historiach były wypełnione wymówkami o nagłej potrzebie odpoczynku. W rzeczywistości była to podróż, która poprowadziła ją w miejsca, gdzie nie znała języka, a jednak wiedziała dokładnie, kogo szuka. W tamtym czasie zaczęła notować krótkie zdania na luźnych kartkach papieru, często w środku nocy, z których część brzmiała jak fragmenty rozmów wyrwanych z kontekstu, inne jak wyznania do kogoś, kto nigdy ich nie przeczyta. Krzysztof czasem znajdował te kartki porozrzucane po pokoju, ale nigdy ich nie zabierał, tylko układał w stos i kładł na stoliku obok jej łóżka. Halina zdawała się funkcjonować na granicy jawy i snu. W ciągu dnia mogła siedzieć przy oknie, godzinami wpatrzona w jedną plamę światła na ścianie, a nocą wychodziła na długie spacery po pustych ulicach, czasem z nim, czasem sama. W jej oczach pojawił się cień kogoś, kto widział więcej niż chciałby pamiętać, a jednocześnie ten cień miał w sobie coś, co przyciągało.
Może dlatego, że był w nim ślad człowieka, który zdecydował się zaryzykować całe swoje dotychczasowe życie. Dla czegoś, co nie dawało żadnej gwarancji bezpieczeństwa. W tej historii było coraz mniej miejsca na przypadek, a coraz więcej na milczące decyzje, które zmieniały wszystko, zanim ktokolwiek zdążył je wypowiedzieć. I właśnie wtedy zaczęło być jasne, że Halina nie jest już tą samą kobietą, którą znali wszyscy, że istnieje druga wersja jej samej, ukryta w cieniu i żywiąca się tym, co dla innych pozostałoby nie do przyjęcia. I wtedy nadszedł ten wieczór, kiedy wróciła z jednej z takich samotnych wędrówek, przesiąknięta zapachem dymu z kominków i wilgocią grudniowej mgły, a w jej dłoni tkwił mały klucz, owinięty w kawałek papieru tak cienkiego, że niemal się rozpadał. Podała go Krzysztofowi, nie tłumacząc, skąd go ma ani co otwiera, i choć w jego oczach pojawiło się krótkie pytanie, zrozumiał, że to nie jest moment na słowa. Od tej chwili ich codzienność stała się jeszcze bardziej napięta, bo oboje wiedzieli, że klucz jest obietnicą czegoś, co może zmienić bieg wszystkiego, co przeżyli do tej pory. Halina zaczęła coraz częściej znikać o świcie, wracając dopiero, gdy miasto tonęło w półmroku, a w jej spojrzeniu pojawiło się coś nowego, jakby każdy dzień był odliczaniem do chwili, w której prawda przestanie być tajemnicą. Krzysztof trwał przy niej bez pytań, obserwując, jak balansuje na granicy wytrzymałości. Czasami miał wrażenie, że patrzy na kogoś, kto jednocześnie żyje i żegna się z tym życiem, a jednak była w niej siła, której nie potrafił nazwać, i to właśnie ona sprawiała, że chciał iść za nią dokądkolwiek by prowadziła ta droga. Kiedy wreszcie zdecydowała się mu powiedzieć, dokąd prowadzi klucz, nie było w tym żadnego dramatycznego gestu, tylko cichy szept, wypowiedziany późno w nocy, który zabrzmiał jak początek końca i jak początek czegoś, czego oboje się bali, a jednocześnie pragnęli bardziej niż czegokolwiek wcześniej.